Spojrzenie na Zachód. Zapraszamy na kolejny odcinek podcastów Instytutu Zachodniego.
Dzień dobry Państwu. Witam w kolejnym podcaście Instytutu Zachodniego. Dzisiaj razem z doktorem Witoldem Ostantem będziemy podsumowywać rocznicę przemówienia kanclerza Olafa Scholza w Bundestagu z dwudziestego siódmego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Było to słynne przemówienie dotyczące Zeitwende, czyli epokowej zmiany. Większość mediów, ale i większość tego przemówienia dotyczyła polityki obronnej, obronnej i zbrojeniowej Niemiec, jednakże bardzo ważnym komponentem tej epokowej zmiany miała być także polityka energetyczna. Zerwanie z Rosją, zerwanie z, z pobieraniem surowców energetycznych z Rosji i przestawienie się na innych dostawców, jednocześnie dalsza realizacja zielonej transformacji. Pozwoliłem sobie na potrzeby tego podcastu przypomnieć kilka opinii o tym, o tym przemówieniu, które zostało przez komentatorów, przez najważniejsze niemieckie dzienniki uznane za historyczne, za rewolucyjne, za największą zmianę w polityce zagranicznej Niemiec od momentu ich zjednoczenia. I że inni z kolei komentowali, że nic już nie pozostanie takie samo w relacjach gospodarczych niemiecko-rosyjskich. I, i pytanie jest takie, teraz mamy już cały rok upłynął od tej dużej deklaracji ideowej kanclerza Scholza. Co zostało z tego Zeitwende? Czy istotnie ta zmiana była rewolucyjna, czy, ewol- czy tylko ewolucyjna, drobnymi krokami, czy w ogóle nie, nas- nie, nie doszło do żadnych znaczących zmian w dziedzinie energetyki? Czy epokowa zmiana rzeczywiście jest epokowa? O to chciałbym zapytać doktora Witolda Ostanta.
Dzień dobry, Szanowni Państwo. Bardzo miło, że zostałem zaproszony na, na tego typu dyskusję. Szanowni Państwo, generalnie rzecz ujmując, wbrew, że tak powiem, temu, co możemy pomyśleć, jednak wiele się zmieniło. Tak? Rok, to, to jest niewiele, bo trzysta sześćdziesiąt pięć dni, przyniósł kolosalne zmiany. Chciałbym tylko przypomnieć jedno, że jeszcze w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym z Federacji Rosyjskiej Republika Federalna Niemiec pozyskiwała znaczącą część swoich węglowodorów. Tak? I to było mniej więcej połowę gazu, mniej więcej połowę węgla kamiennego, które importowała Republika Federalna Niemiec i około trzydzieści procent ropy naftowej, czyli znaczącej ilości. Wszelkie perspektywy projektowane przez władze niemieckie na najbliższe dwadzieścia lat wskazywały, że te wolumeny będą powiększane, no bo Rosja była najbardziej stabilnym, wiarygodnym dla Niemiec przez długie lata partnerem gospodarczym w dziedzinie surowców energetycznych. Tak? To rosyjski yy, gaz miała dalej jako hub gazowy Republika Federalna Niemiec eksportować do innych państw europejskich, Unii Europejskiej. To dzięki tanim, relatywnie tanim surowcom węglowodorowym z Rosji gospodarka niemiecka miała być bardziej konkurencyjna niż ościenne gospodarki i utrzymywać konkurencyjne przewagi na rynkach światowych. Więc to, co się stało, ten konflikt na Ukrainie był prawdziwym szokiem i w zasadzie, może dla nas to wydaje się dość dziwne, jeszcze w wystąpieniach stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku wicekanclerza Habecka nic nie wskazywało na to, że te zmiany nastąpią, które później zapowiedział kanclerz Scholz. To było jakby, to było zupełnie, jakby powiedzieć, prześledząc, jakbyśmy prześledzili wystąpienie ministra, ministra Habecka, okazuje się, że zupełnie nie brano pod uwagę tego, co nastąpiło nie, no, prawie miesiąc później. I biorąc pod uwagę z perspektywy roku, Niemcy raz zapowiedziały i skutecznie odchodzą od pozyskiwania dalszego węglowodorów z Rosji. Zaczęły rozbudowywać długo powstrzymywane wcześniej inwestycje związane na przykład z gazoportami, tak? To, to, był, to, to, to jest jakby przełomowa, przełomowa sytuacja. Zaczęto również stosować różnego rodzaju ulgi dla społeczeństwa, dotacje rządowe. Wprowadzono relatywnie dobrze działające mechanizmy stabilizacyjne cen energii węglowodorów i również, to też dość może dziwić, bo, bo ten temat przez lata był poruszany, jeśli chodzi o dopłaty O E G G, czyli na transformację energetyczną, one zostały, że tak powiem, przydzielone dzisiaj siłą, środkom budżetu, budżetu federalnego. Tak? Więc to są, to są olbrzymie zmiany, które prawdopodobnie bez tych tragicznych wydarzeń, do, które mają miejsce na Ukrainie, nie mogłyby się zdarzyć. Tak? I co ciekawe, Niemcy nie zrezygnowały z tempa wdrażania transformacji energetycznej, a wręcz przeciwnie, krótko mówiąc, przyspieszyły wszelkie możliwe prace na różnych, na różnych etapach i w różnych obszarach rewolucji, rewolucji czy, czy, czy transformacji zielonej w swojej gospodarce i determinacja, którą, o której można przeczytać w różnego rodzaju zapowiedziach władz federalnych, ona wydaje się znacznie większa do dążeniu do tej zielonej rewolucji, niż to miało miejsce jeszcze pięć czy sześć lat temu.
Czy wobec tego możemy uznać, że istotnie doszło do takiej rewolucyjnej zmiany? Bo ja dobrze pamiętam jeszcze w styczniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku rozmowę z prezesem Markusem Kreberem, prezesem R W E, jednego z największych koncernów energetycznych w Niemczech, który mówił o tym, że nie jest w stanie zbudować terminali gazu L N G, pomimo tego, że byłoby to korzystne z punktu biznesowego dla jego koncernu, tylko blokował go czynnik polityczny. On tego oczywiście nie, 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 nie nazywał konkretnych polityków, tylko ogółem w stronę klasy politycznej te oskarżenia wysuwał na temat braku. I wydaje się, że rosyjska inwazja na Ukrainę doprowadziła jednak do takich przełomowych zmian politycznych, które umożliwiły bardzo szybką weryfikację polityki infrastrukturalnej.
Zgadza się, szanowni Państwo, no to jest prawdziwa rewolucja, tak? I nawet to, że paradoksalnie w wyniku, w wyniku deficytu surowców energetycznych z Rosji wzrosła produkcja energii z węgla w Niemczech, tak? Niemcy, gdyby nie węgiel brunatny i kamienny, przeżyliby tragiczne rozczarowanie, jeśli chodzi w kryzysie energetycznym, braku energii i tutaj, jak powiedzieć, surowce węglowodorowe wyratowały Niemcy i to też trzeba podkreślić, ten cały kryzys został spotęgowany procesem wyłączania energii jądrowych, tak, który ma nastąpić ostatecznie, ma się zakończyć ostatecznie w połowie obecnego roku, tak, bo dotychczas, czy jeszcze dziesięć piętnaście lat temu, w miksie energetycznym Niemiec około trzydzieści trzy procent energii, oczywiście to się troszeczkę wahało w zależności od danego roku, ale pochodziło właśnie z energii jądrowej. I co ciekawe, wolano, wolano, władze federalne zapowiedziały się na tym, żeby jednak cały czas determinacją wyłączyć energetykę jądrową, tak, wyrugować te, te źródła energii, a wolały użyć węglowodorów dla podtrzymania sektora, sektora energetycznego. I tutaj tym przykładem mógłby, mogła być deklaracje i w ogóle rozmowy z R W E, w których wyniku różnego rodzaju inwestycje węglowe w węgiel brunatny były kontynuowane i nie zostały zahamowane. I tu mamy przy-, przykład jednej z miejscowości, tak, którą to już nie, nie pierwsza w Niemczech miejscowość, która została wyburzona wskutek rozwijania odkrywki węgla brunatnego właśnie należącej dla, dla R W E. To, to, to wszystko działo w ostatnim, ostatnich miesiącach. I też z drugiej strony koncerny zobowiązały się, tak jak R W E, do tego, aby wyjść ostatecznie z węgla w terminie nie do dwa tysiące trzydziestego ósmego roku, a do dwa tysiące trzydziestego. Tak? Więc to były wzajemne ustępstwa, wzajemne, jakby powiedzieć, relacje. Ten, ten komponent biznesowy z tym komponentem rządowym, jakby powiedzieć, połączyły siły i twardym biznesowym, ale również politycznym dialogu zaprojektowały tą sytuację awaryjną, kryzysową, przez, dzięki której tak naprawdę porozumieniu biznesu i, i władz federalnych dzisiaj Niemcy przechodzą przez potężny kryzys energetyczny, bym powiedział, suchą stopą, jak przez Morze Czerwone, tak, które się rozstąpiło.
Chciałbym zapytać o rolę Zielonych. To, co mnie bardzo uderzyło, kiedy czytałem te pierwsze komentarze na gorąco pisane zaraz po ogłoszeniu epokowej zmiany, było to, że komentatorzy dość zgodnie uznali, że największym hamulcowym tych zmian będzie Partia Zielonych. A wydaje się, że jest zupełnie inaczej, że to właśnie Zieloni są bardzo elastyczni okazali się, kiedy zostali zderzeni z rzeczywistością, a te hamulce leżą gdzie indziej. Jak w twojej ocenie poradzili sobie Zieloni z epokową zmianą, zwłaszcza jeżeli chodzi o energetykę?
No, tu by trzeba podkreślić taki troszeczkę dualizm, jeśli chodzi o stanowisko Zielonych, bo mamy tam frakcje, tak, bardziej ultrazielone i mniej ultrazielone. I to mniej ultrazieloną frakcją, czy zidentyfikowane z, taką, z takim podejściem bardziej liberalnym, tak, w ekologicznej polityce jest właśnie wicekanclerz Habeck. I tutaj on urósł do rangi tego niemieckiego, w cudzysłowie, Kennedy'ego, który pomógł przetrwać energetyce niemieckiej ten kryzysowy czas, czy pomaga przetrwać dość skutecznie. Ale nie do końca, jakby powiedzieć, z tych bardzo radykalnych programów, z którym szła Partia Zielonych w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku do wyborów, Habeck się wywiązuje. I to można prześledzić, jakby powiedzieć, taki proces ewolucji w podejściu Habecka, czy tego umiarkowanego skrzydła frakcji, czy frakcji Partii Zielonych do energetyki i, i powiedzmy do próby animacji w ten sposób transformacji, aby nie straciła gospodarka niemiecka, na przykładzie jego planów. Pierwszy plan z roku dwa tysiące dwudziestego drugiego ze stycznia bardzo mocno podkreślał więc, więc nakaz moralny, etyczny czy, czy polityczny przyspieszenia w energetyce, wdrażaniu na zasadach quasi-liberalnych rewolucji zielonej, tak? I tutaj jakby powiedzieć i ekspansja źródeł odnawialnych, szczególnie wiatraków, fotowoltaiki, uwalnianie, jakby powiedzieć, dodatkowych pieniędzy na rynek, tak, impulsowe działanie, jeśli chodzi o różnego rodzaju dotacje i zachęty dla biznesu, tak, tworzenie zielonych sektorów, różnego rodzaju koncepcji, które, które by powodowały, że ten, ten wodór, tak, wyczekiwane paliwo obecnego stulecia, tak, żeby on jak najszybciej został przez Niemcy pozyskany, zagospodarowany i stworzenie nowych łańcuchów dostaw i tak dalej, i tak dalej. Ale i tak wyglądał pierwszy styczniowy z dwa tysiące dwudziestego roku plan Habecka. Już zupełnie w innym tonie minister Habeck przedstawiał kolejną wersję zmodyfikowanego swoje, swojego planu, żebyśmy powiedzieli modyfikacji pewnej koncepcji politycznej, gospodarczej w styczniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. I tu możemy zauważyć, że tak jak pierwszy plan był bardziej taki zielono-liberalny, drugi jest bardziej idzie w stronę, owszem, on jest nadal zielony, ale bardziej merkantylistyczny, co, co można by było, powiedzmy, nie przypisywać akurat ugrupowaniu, ugrupowaniem, ugrupowaniom zielonych. Tak? I tu można zauważyć, że już te akcenty bardziej są przekierowane na europejskie ceny energii elektrycznej, ograniczenie kosztów energii odnawialnej i różnego rodzaju oczywiście przyspieszenia, ale z uwzględnieniem bardziej racjonalnych kosztów dla społeczeństwa tego przyspieszenia i poważnego akcentu, że jednak rewolucja tak, ale ona nie może zagrażać w żaden sposób zabezpieczeniu dostaw energii. We wcześniejszych planach raczej ogniskowano się na tym elemencie szybkiego postępu w O Z E, ale powiedzmy w jakiś sposób kalkulowano tam pewne ryzyka, a tutaj ten plan z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku już jest bardziej, bardziej zachowawczy, tak? I bardziej nastawiony na ochronę przemysłu, na ochronę społeczeństwa i bardziej zrównoważone, jakby powiedzieć, pragmatyczne wdrażanie tych wszystkich założeń, z którymi w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Partia Zielona szła do wyborów, tak? A i które zadeklarowało się dalej koalicja stworzona z S P D i z Wolnymi Demokratami, żeby, żeby były realizowane w swojej umowie koalicyjnej.
Powoli zmierzając do końca naszej rozmowy, chciałbym jeszcze zapytać o taki szerszy kontekst takiej strategicznej czy polityki Niemiec dotyczącej energetyki. Czy w istocie ta epokowa zmiana Zeitenwende rzeczywiście jest taką zmianą w polityce energetycznej, ponieważ ja odnoszę wrażenie, że jednak nie, że tutaj niewiele się zmieniło, wręcz następuje intensyfikacja lub przyspieszenie. Co więcej, nie, Niemcy chyba wydają się nie rezygnować z gazu jako najważniejszego takiego przejściowego źródła energii dla swojej transformacji, zielonej transformacji energetycznej, pomimo tego, że stracili dostawcę, który doprowadzał ponad połowę gazu i na tym opierała się ta cała myśl strategiczno-energetyczna. Czy dokonano tu jakiejś weryfikacji, czy jednak Niemcy kontynuują dalej swój projekt transformacji energetycznej i żadnej, o żadnej epokowej zmianie w tym względzie nie ma mowy?
Znaczy, epokowa zmiana to może w tym kontekście bym to rozumiał, że to jest epokowe przyspieszenie, bo widzimy, że mieli do wyboru albo się cofnąć w planie zmiany, powiedzmy, całej filozofii państwa i zmiany tej transformacji energetycznej, zatrzymania tej transformacji, albo pójść do przodu. I oni wybrali pójście do przodu, co im się zbilansuje w przyszłości, aczkolwiek koszty, bo już dzisiaj nikt nie mówi o kosztach Energiewende, tak, bo jednak zmiana dostawców ropy, gazu i węgla, tak, z relatywnie tanich, tanich surowców, które pozyskiwano z Federacji Rosyjskiej na innych globalnych partnerów, spowodowało pogorszenie, bym powiedział, pewnego bilansu finansowego tej transformacji i zakładanych zysków w określonym czasie, ale nie zmieniło niemieckiej, niemieckiej filozofii. Tutaj przyspieszenie jest nadal, na, nadal stosowane i, i powiedzmy charakteryzuje i pierwszy, i drugi plan Habecka, pomimo że ten drugi był bardziej zachowawczy i bardziej osłonowy dla społeczeństwa niemieckiego i dla niemieckiego biznesu. I co warto również podkreślić, Niemcy będą bardziej zdeterminowane, aby swoje pomysły szybkiej modernizacji i przejścia na alternatywne źródła energii też również podpinać czy animować na bazie czy na forum Unii Europejskiej, co może dla nas być relatywnie niekorzystne, bo ten skróci nam się okres adaptacji, przystosowania polskiej energetyki do wymogów unijnych, do trendów związanych z Zielonym Ładem. I co, co też jest ważne podkreślić, że zobaczymy, jak będzie, czy co pokazuje przyszłość, jak się będzie rozwijał konflikt na Ukrainie, czy będzie eskalował, czy też nie, kiedy się zakończy, bo tutaj wielkie są znaki zapytania. Ale być może ten gaz, jako tak zwany gaz ziemny, tą, tą powiedzmy paliwo e, będące takim paliwem przejściowym, będzie szybciej zastąpione wodorem niż wcześniej jeszcze w strategii z dwa tysiące dwudziestego roku, e, że tak powiem, planowano, aczkolwiek koszty tej transformacji, tej, tej zmiany tego paliwa przejściowego na, ostatecznie na wodór będą większe. I to jest właśnie problem, że na ile gospodarka czy społeczeństwo niemieckie w ramach wdrażania powiedzmy za trzy cztery lata pewnych zmian będzie dalej tak bardzo optymistycznie jak do tej pory, jeśli chodzi o koszty wzrastające energii i generalnie, bym powiedział, występowanie coraz większych obszarów pauperyzacji energetycznej, tak? No bo jednak część Niemców, tam już kilka milionów, ma problemy z regulowaniem w obecnej sytuacji e, samodzielnie rachunków za energię elektryczną. Pytanie, czy tutaj te, te, te powiedzmy ci niezadowoleni z owoców transformacji energetycznej Niemcy dalej będą tą transformację popierać w takim zakresie, w takim tempie, jak projektuje to, jak projektują władze federalne i szczególnie Partia Zielonych, tak? Jakie będą dalsze losy Partii Zielonych, jeżeli ta transformacja okaże się nawet jak na Niemcy zbyt kosztowna, bo owszem, Niemcy potrafią zmobilizować olbrzymi kapitał i udowodnili to jednym planem ratunkowym, ostatnim planem ratunkowym dla gospodarki, tak, z tego funduszu transformacji na dwieście, zielonej transformacji na dwieście miliardów euro, kolejnym wielką transzą dla Bundeswehry na, na rozwój armii około stu miliardów euro. To są olbrzymie kwoty, ale mimo tego, że w tej chwili budżet jest zrównoważony, no, muszą podejmować Niemcy wyzwania i brać pod uwagę różnego rodzaju rozwój funduszy celowych, które jednak per saldo mogą przynieść pożądane efekty i wzrost gospodarczy w Niemczech i jakby powiedzieć za, zarobić na siebie, tak, inwestując w przyszłość, ale z drugiej strony zawsze jest pewne ryzyko, bo jeżeli ta wojna na Ukrainie potoczy się w jakimś bardzo niekorzystnym aspekcie dla, dla Europy, dla Niemiec, tak, dla tej Europy Środkowej, tak, bo Niemcy to część Europy Środkowej, tak jak, tak jak Polska, tak jak Czechy, tak jak Słowacja, tak jak Austria, no to pytanie, na ile te plany będą realizowalne, biorąc pod uwagę nakłady, które Republika Federalna ponosi, i to jest moim zdaniem takie główne, główne pytanie, główna niepewność, czy to po prostu, czy te tempo realizacji ma sens pod względem przeznaczonych na nie nakładów, czy one się zamortyzują, tak? Czy to będzie największy sukces w historii nowożytnej Niemiec, tak? Budowy nowego wizerunku, nowego państwa niemieckiego, globalnego, tak? Z pomysłem na rzeczywistość, na świat, o globalnym zasięgach różnego rodzaju łańcuchów i w gospodarce, i w energetyce, tak? Z dominującą rolą Niemiec na rynku, nowym rynku wodorowym, tak? Tutaj w rywalizacji z Chinami. Czy to się też powiedzie, czy też niestety skończy się, że tak powiem, wielkim zadłużeniem Niemiec, kryzysem społecznym, ekonomicznym, który no niestety to, co się złego dzieje w Niemczech, prędzej czy później, a nawet prędzej również promieniuje ta, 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 ta zła energia na państwa ościenne, również Polskę. A jeżeli Niemcom się dobrze wiedzie, to też jesteśmy w stanie skorzystać z ich, że tak powiem, zdobyczy dobrobytu.
Bardzo dziękuję. Gościem dzisiejszego podcastu Instytutu Zachodniego był doktor Witold Ostand. Ja z mojej strony chciałbym zaprosić do odsłuchania także innych kolejnych podcastów, nie tylko tych podsumowujących epokową zmianę i Zeitenwende, ale także następnych interesujących tematów. Bardzo dziękuję.
Dziękuję Państwu, kłaniam się nisko.
Spojrzenie na Zachód. Podcasty Instytutu Zachodniego.
Podcasty Instytutu Zachodniego dostępne są na platformach Spotify, SoundCloud i Apple Podcasts oraz na portalu YouTube. Zapraszamy do subskrypcji. Dzięki niej będą Państwo na bieżąco z wszystkimi naszymi nagraniami.
Do usłyszenia.